Jak się nie powinno montować nowych podzespołów do sprężarki. Dałem <clears throat> wczoraj mojemu koledze parę podzespołów, żeby założył do tej sprężarki, bo ja w tym czasie byłem zajęty czymś innym, nie mogłem tego zrobić. Już wam pokażę, jakie popełnił błędy. Oczywiście, oczywiście on wszystko potrafi zrobić, czyli nie musiałem stać i go pilnować, nie? Jak jest zalutowany filtr. Dlaczego tak? No bo jak lutował tą rurkę, przegrzał ją, pękła mu, została w środku, więc nałożył na nią trzy ósme. Jakoś to zalutował, zadrutował. No i wygląda to tak, jak wygląda. Zobaczcie, jak jest filtr przegrzany fest. Ok? Druga sprawa. Wziernik. Wziernik został mocno przegrzany, a przede wszystkim nie został owinięty szmatą, jak był luto-, zalutowywany. Szybka pękła. Ok, w środku wszystko jest spalone. Wygląda tragicznie. No, tylko dlatego, że właśnie nie owinął tego tutaj szmatą przy lutowaniu i żeby po prostu szmata przyjęła cały ten, całe to ciepło. No i wygląda to tak, jak to wygląda. To samo z zaworami. Zawory też nie, nie zostały owinięte podczas lutowania, ale podczas próby ciśnieniowej nie było żadnych wycieków, także te muszelki są takie białe, plastikowe w środku chyba przetrwały. Nowych oczywiście, które są dodatkowo w zestawie, nie ma. Pewnie zostały już gdzieś zgubione albo wypierdolone, bo pamiętam, że jak mu pomagałem to wrzucać tutaj, to, to mu dawałem. Jakimś cudem ten wziernik nie pękł podczas próby ciśnieniowej, aczkolwiek nie było jakiegoś wysokiego ciśnienia. Było tylko dwadzieścia barów. No ale nie pękł, nie wysadziło go. Także z takimi elementami jest jak z meblami z Ikei, trzeba czytać instrukcje, zanim się cokolwiek zrobi, bo później są fuck-upy, tak jak tutaj. Dobra, idę, biorę się za swoją robotę, bo nie chcę mi się na to patrzeć. Przyjedzie do mnie inny kolega, który pomoże mi to ogarnąć, dokończyć, bo nie mogę robić dwóch robót w tym samym czasie, a mam jeszcze inną jednostkę do zainstalowania, także no niestety. Doświadczenie, doświadczenie, doświadczenie. Trzymajcie się, cześć.